Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik taki szybki, fajny i użyteczny, pożyteczny, jak zwał, tak zwał, czyli mocowanie do poziomnic, mocowanie na poziomnicę. Kto pracuje w branży budowlanej i nie tylko i ma troszeczkę więcej niż jedną, dwie poziomnice, to wie, że transport, przechowywanie, no po prostu troszeczkę utrudnia nam życie. Dlatego z pomocą przychodzę ja wraz ze sklepem top3d.pl i stworzyliśmy mocowania na poziomnice. Dzięki temu mocowaniowi możemy mocować te poziomnice nie tylko na warsztacie, na ścianie, na busie, na ścianie, ale również nawet i na suficie, jeżeli jest taka potrzeba, gdzie nam te poziomnice po prostu nie przeszkadzają i jeżeli chcemy, pyk, bierzemy, lecimy na robotę, robimy, odkładamy, jedziemy do domu. Mocowanie na poziomnice zostały zaprojektowane w taki sposób, że mamy tutaj dwa rodzaje, dwa modele. W przyszłości będzie jeszcze jeden model taki zaawansowany. Dzięki temu możemy 99 poziomnic, dowolnych poziomnic różnych producentów zamontować na ścianie czy na suficie. Po prostu gdzie chcemy, dzięki właśnie takiemu uchwytowi. Zobaczcie, uchwyt jest banalnie prosty. Mamy tutaj dwa elementy indywidualne ruchome. Dzięki temu nasz uchwyt jest żywotniejszy niż uchwyty, które widziałem, gdzie są z elementu jednego. Ponieważ tutaj wszystko indywidualnie sobie pracuje. Dzięki temu nawet jak nam się ułamie w przyszłości na przykład taki język, możemy go wymienić tanim kosztem, a nie kupywać cały uchwyt. Więc tutaj temat jest może i banalnie prosty, ale aż banalnie prosty i użyteczny. Element jest budowy bardzo fajnej. Zobaczcie, mamy tutaj wszystkie rogi pozaokrąglane. Mamy język na dwóch sprężynach. Dzięki temu tutaj możemy sobie odblokowywać naszą poziomnicę i zablokowywać w bardzo szybkim tempie. Zobaczcie, tutaj mamy pod kątem, dzięki temu nawet jedną ręką jestem w stanie naszą poziomnicę zapiąć, odpiąć z jakiej strony chcę. Dlaczego komplet jest po prostu taki sam z dwóch stron. Widziałem elementy, które były z jednej strony stałe, a z drugiej strony miały element ten właśnie taki ruszający, ruchomy. Dlaczego z tego zrezygnowałem? Ponieważ szanuję swój czas i szanuję wasz czas. Dobrze wiemy, że gdy mamy na przykład poziomnicę na busie i mamy drzwi tylnie otwarte lub drzwi boczne i na przykład nie mamy dostępu nieraz do drzwi bocznych, musimy iść drzwiami tylnymi, Oszczędzamy ten czas przejścia z miejsca na miejsce, by właśnie tą poziomnicę odpiąć lub zapiąć. Więc tutaj z której strony byśmy nie podchodzili, jesteśmy w stanie odpiąć i zapiąć nasze poziomnice. Fajne, fajne. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny bajer i jak to się mówi, oszczędza nasze kolana, jak to mówił stary fachowiec. Więc osobiście uważam, że taki komplecik jest mistrzostwem świata i ten element, który Wam pokazuję, on jest na poziomnice standardowe, czyli po prostu do 75 mm czy do 65. Do 65 mm wysokości i do 30 mm grubości. Czyli większość poziomnic, czy to Spro, nie Spro, Magnuma i wiele, wiele innych po prostu standardowych poziomnic zmieści się właśnie na tym uchwycie. Drugi uchwyt jest sporo większy i sporo wyższy, ponieważ on już jest do poziomnic maksymalnej wysokości 75 mm i od 30 wzwyż. Więc tutaj takie typu poziomnice jak DeWalt, Stanley Fatmax i są jeszcze takie inne pancerne poziomnice na rynku, gdzie po prostu ten uchwyt je pomieści. I w przyszłości jest plan, żeby stworzyć również uchwyt na gabaryty długie, czyli typu poziomnice tynkarskie, łaty tynkarskie i tym podobne, czyli tam jest grubo powyżej 12 cm, z tego co pamiętam, te właśnie poziomnice. I właśnie w przyszłości taki trzeci projekt jest już w realizacji. Montaż banalnie prosty, dwie dziury, dwa otwory, dwa wkręty, pyk, zaznaczamy, mocujemy, przykładamy, robimy luz, robimy delikatnie luz, żeby nasza tutaj sprężynka sobie pracowała, wpinamy poziomnicę i się cieszymy. Ona nie wypadnie. Jeżeli dobrze wyregulujemy sobie rozstaw między jednym elementem, między jednym uchwytem a drugim, nie ma takiej opcji. Mogą być dołki podczas jazdy transportu, może się telepać, nie telepać i te poziomnicy nie ma takiej opcji, żeby one same z siebie po prostu się rozpięły i wypadły. Więc naprawdę fajna alternatywa, nie trzeba kombinować z jakimiś gumami, sznurkami, mocowaniami i tym podobne. Wystarczy 4 wkręty i mamy nasze poziomnice zamontowane i cieszymy się wygodą z użytkowania.
Tyle w temat. Kiedyś nagrywałem o tym filmik, jak ja je montuję, ale tutaj montaż jest na tyle banalnie prosty, więc tutaj myślę, że nie ma sensu o tym nagrywać. Nagram jeszcze kiedyś jakąś fajną rolkę, jak ja mam to zagospodarowanie na busie od kilku lat i tam nic się nie dzieje. Więc osobiście uważam, że jest naprawdę ok. Oczywiście na zakupy zapraszam na top3d.pl. Prawdopodobnie również znajdziecie na Allegro czy na OLX-ie, ale głównie zachęcam do zajrzenia na stronę producenta, ponieważ producent robi nie tylko takie uchwyty, ale również i wszelakie adaptery i nie tylko. I w przyszłości będzie już powolutku realizowany fach system, który jak zobaczycie, to naprawdę oszalejecie i będziecie pod wrażeniem tego rozwiązania, ale na razie cicho, zobaczycie to w następnych odcinkach. Tyle, jeżeli chodzi o fajną promkę na te mocowania. Obiecałem, że ją zrobię, więc jeżeli kogoś interesuje promocja tych uchwytów, wbijajcie w opis filmu. Nie mówię o tym głośno na filmie, ponieważ ten film nie jest na jeden raz, on będzie już w internecie krążył, więc jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć daną promocję, to po prostu zajrzy sobie w opis lub po prostu wejdzie na sklep, bo tam pewnie też będzie to opisane. Tyle. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć! A, i bym zapomniał. Pamiętajcie o dzwoneczku, subskrypcji, komentarzu. Tyle wystarczy. Pozdro.